Skontaktowałem się ze swoją byłą nauczycielką z liceum, która od lat pomaga ludziom i działa w różnych organizacjach. I to właśnie ona namówiła mnie na udział w konkursie Akuny. Postanowiłem pojechać do rodziny jeszcze raz, porozmawiać, stworzyć opis i zgłosić się do konkursu. Chciałem w ten sposób pomóc i przyczynić się do tego, że Mirek będzie mógł na wiosnę i na lato wyjść ze swoją córeczką na plac zabaw i zobaczyć, jak inne dzieci i jego córeczka bawią się. Jednakże teraz jest to niemożliwe. Myślę, że uśmiech dziecka, jego szczęście rekompensują każde pieniądze włożone w drogi sprzęt rehabilitacyjny, dzięki któremu Mirek będzie mógł, jak inni rodzice, obserwować, jak jego dziecko się bawi.